O, o, co tam Piotrek? W C, żeby jak najgłupszy set. O, mam, mam genialny pomysł. Powiem. Znaczy, genialny pomysł to... No po prostu odkryłem najnowszą rzecz. Mogę się teleportować. A ja bym chciał Galilei, a nie słuchać teraz. Ale chwila, chwila. Mogę to was z tego powodu, że się urodziłem dzień portale. To interesujące. Ja się urodziłem dniem śmierci. Co? No jasne. To idziemy do galerii? Ok. Chodźmy. No i bum. Co mówiłeś? Naprawdę nie słuchałeś? Jasne. Ha. Okej, to ci powiem wkrótce. Jaki masz plan, żeby zniszczyć ich? Ym, kogo? Ja ci zaraz, bo coś karatę to pożałujesz. Pytać mam supermoce. Gwarantuję ci, że już umieram. Okej, zgadzam się. Piotrka i on. Hmm, nie znam ich. Gdzieś tak ci dużo zwałeś whisky. Co to jest łyżka? Jak ja ci zaraz to, to, to jest łyżka. Jesteś po prostu leniwy, ci się nie chce zrobić. To prawda? I ja nope. A czemu tutaj dalej z moim w domu? Po pierwsze, to jest twój dom. Łamiemy się do domu. Mów. Mam cię udusić. Co jest grane? Wykorzystałem twoją energię ciała, żeby by twoją energię ciała tylko energię ciała. Teraz mogę sobie wyobrazić że twoją rękę, C C. Okej, nieważne. Chodźmy do galerii. Mam pytać ich słokan. No okej. Okay. I tylko my to wszystko tam co to robię? Oj, moja ręka. Ja znikam. Dobrze, to ja sobie w butę. Ta ty sobie pójdę w sutko. Nie, jego dzięki. Ci powiem.